Poselstwo trzeciego anioła. Wykład szósty. Reforma zdrowia.
Ukazana mi reforma zdrowia stanowi część trzeciego poselstwa anielskiego i jest tak ściśle z nim związana, jak ramię i ręka z ludzkim ciałem.
Reforma zdrowia nie jest jedynie dodatkiem do poselstwa trzeciego anioła, ale stanowi jego integralną część. Jest to Boży dar dany dla zmniejszenia cierpień w naszym świecie, ale i dla oczyszczenia jego ludu. Jest o wiele łatwiej pozwolić złym mocom, aby panowały nad nami, aniżeli z nimi walczyć i podążać naprzód. Bóg jednak pragnie, abyśmy osiągnęli taki stopień doskonałości, jaki tylko jest możliwy do uzyskania dzięki sprawiedliwości Chrystusa. Wzywa nas, abyśmy stanęli po właściwej stronie i przyjęli wszystkie zasady, które mogą przywrócić nas podobieństwo Bożego charakteru. Mamy obecnie do wykonania dzieło, którego nie może wykonać jeden za drugiego. Jest to osobiste dzieło każdego z nas. Chrystus przyszedł w ciele i oparł się najsroższym pokusom szatana, aby pokazać, iż człowiek może zwyciężyć. Nikt zatem nie jest zwolniony od walki. Uważajmy więc, jeśli stoimy w opozycji do tego poselstwa lub też przyjmujemy je tylko wybiórczo.
Anioł powiedział: potknęliście się o reformę zdrowia. Wydaje się wam ona niepotrzebnym dodatkiem do prawdy, lecz ona jest częścią prawdy.
Faktem jest, że obecnie wiemy o wiele więcej niż czynimy. Faktem jest również i to, że stajemy się coraz mniej zdolni do wybierania tego, co dobre. Nasze postępowanie cechuje chwiejność. Duch Boży nie może jednak spocząć na tych, którzy pomimo tego, iż wiedzą, jak powinni postępować, nadal trzymają się tego, co osłabia ich ducha, duszę i ciało. Zostaliśmy ochrzczeni w Chrystusa, zatem czyńmy ze swej strony wszystko, by odłączyć się od każdej rzeczy, która ciągnie nas w dół i czyni takimi, jakimi nie powinniśmy się stać. Naśladowanie świeckich zwyczajów czyni nas niewolnikami szatana, a grzesząc przeciwko własnemu ciału, znieważamy Boga.
Pokazano mi, że jeśli lud Boży nie będzie czynił wysiłków ze swej strony, a jedynie będzie oczekiwał ożywienia, aby przyszło na niego i usunęło zło oraz naprawiło błędy, jeśli będzie spodziewał się, że to oczyści go od zmazy ciała i ducha i przysposobi do wzięcia udziału w głośnym wołaniu trzeciego anioła, będzie zawiedziony. Ożywienie, czyli moc od Boga, przyjdzie tylko na tych, którzy przygotowują się na to wykonując dzieło, jakie Bóg nakazał, mianowicie oczyszczając się od wszelkiej zmazy ciała i ducha, uświęcając się w bojaźni Bożej.
Czy Bóg może być uwielbiony, jeśli jedni nauczają, że zasady reformy zdrowia są tak ściśle związane z poselstwem trzeciego anioła jak ramię z ciałem, podczas gdy inni swoim postępowaniem zupełnie temu zaprzeczają? Bóg wzywa nas, abyśmy wreszcie przestali znieważać Go kaleczeniem naszych fizycznych, umysłowych i duchowych zdolności. Nadszedł czas, abyśmy ukorzyli nasze dumne i uparte serca i zaczęli szukać Pana, dopóki jeszcze można Go znaleźć.
Nie należycie do siebie samych, drogoście bowiem kupieni. Wysławiajcie tedy Boga w ciele waszym.
Utrapienie dotknie wszystkich i zwróci ku Bogu tych, co tylko do Niego chcą należeć. Stanie się tak, że będziemy głosić rozstrzygające poselstwo, którego rys główny ma daleko mniej potępiający charakter niż ten, jaki podają niektórzy. Wówczas wszyscy wierzący będą gorliwiej i poważniej trudzić się o zbawienie przeciwników.
Chrystus przyszedł na świat, aby obalić wszelkie podziały i otworzyć tak szeroko, jak to tylko jest możliwe, dla wszystkich wrota świątyni, tak aby każda dusza mogła swobodnie przystąpić do Boga. Jego miłość jest tak wszechobejmująca, tak głęboka i tak pełna, że przenika wszystko. Wyrywa zwiedzionych spod wpływu szatana i podnosi ich ku tronowi samego Boga.
Niechaj każdy, kto stara się posiąść stałą czystość ducha, ma to w pamięci, że moc panowania nad apetytem kryje się w Chrystusie.
Ludzie nigdy nie staną się prawdziwie wstrzemięźliwi, dopóki łaska Chrystusowa nie stanie się trwałą zasadą w ich sercu. To, czego Chrystus dokona we wnętrzu wierzącego, to ukaże się i na zewnątrz. Plan polegający na zaczynaniu od zewnątrz i usiłowaniu dotarcia do wnętrza nie pochodzi od Boga. Zawsze zawodził i nadal będzie zawodził. Bożym zamierzeniem względem nas jest, abyśmy zaczęli od samego źródła, od naszego ducha. Albowiem jeśli z niego wypływać będą zasady sprawiedliwości, reforma dokona się zarówno zewnętrznie, jak i wewnątrz.
Jeśli kto chce pójść za mną, niechaj się zaprze samego siebie i bierze krzyż swój na siebie codziennie i naśladuje mnie.
Wymagania Boże wobec Jego ludu stale wzrastają. Stroniąc od krzyża, w który powinniśmy wrosnąć, by żyć w zgodzie z prawami natury, przytępiamy nasze sumienia. I aby uniknąć wyrzutów, zaczynamy przestępować Boże przykazania. Wskutek braku wstrzemięźliwości wielu nie jest zdolnych osiągnąć tak wysokiego stopnia duchowości, jaki Bóg względem nich zamierzył. I żadne cierpienia, łzy i zmagania nie przyniosą im błogosławieństwa, którego pragną. Muszą całkowicie wyzbyć się własnego ja.
Ale umartwiam ciało moje i ujarzmiam, bym przypadkiem, będąc zwiastunem dla innych, sam nie był odrzucony.
Wielu wierzących pragnie zwycięstw, jakie były udziałem Chrystusa, ale nie chcą prawdziwie się zaangażować. Wiedzą bowiem, że wymaga to samowyrzeczenia. Jednak ci wszyscy, którzy mają właściwe zrozumienie ofiary Chrystusa, chętnie poświęcą się dla Niego, aby tylko móc stać się wraz z Chrystusem uczestnikami Jego cierpień.
Reforma zdrowia a poselstwo trzeciego anioła.
Choć reforma zdrowia jest ściśle złączona z poselstwem trzeciego anioła, nie stanowi ona jednak treści samego poselstwa. Ramię nie może zastąpić ciała. Dlatego bardzo ważną rzeczą jest umiejętne przedstawianie zasad reformy zdrowia, a mianowicie w związku z poselstwem trzeciego anioła. Nie powinniśmy uczynić z reformy zdrowia głównego naszego tematu, aby przypadkiem nie przesłonić nią treści zasadniczego naszego poselstwa, gdyż reforma zdrowia jest jedynie częścią składową tego dzieła. Jej miejsce jest wśród tych przedmiotów, które stanowią pracę przygotowawczą dla zapoznania się z wydarzeniami oznajmianymi przez trójanielskie poselstwo.
Głoszenie trzeciego poselstwa anielskiego, przykazania Boże i świadectwo Jezusa stanowią główny trzon naszego dzieła. Z tym poselstwem musi być połączone wykładanie zasad zdrowotnych, lecz w żadnym wypadku nie mogą one być niezależne lub zajmować miejsce samego poselstwa.
Wstrzemięźliwość jest owocem ducha.
Nie lekceważmy zdrowia cielesnego i nie oszukujmy się dłużej tą myślą, że brak wstrzemięźliwości nie jest grzechem i że nie dotyka on naszego ducha. Apostoł Paweł rozumiał doskonale rolę zdrowego ciała w uzyskaniu doskonałości chrześcijańskiego charakteru. Nie łudźcie się, pisał, albowiem Bóg nie da się z siebie naśmiewać. Co bowiem człowiek sieje, to i żąć będzie.
Wielu wierzących stoi na tak niskim poziomie swojej duchowości tylko dlatego, że nie chcą odmówić swojemu apetytowi. Wzrost sił duchowych jest jednak niemożliwy, dopóki nie zostanie opanowany apetyt i namiętności.
Niemożliwym jest, by ci, którzy ulegają apetytowi, osiągnęli chrześcijańską doskonałość.
Bóg zesłał nam wielkie błogosławieństwo w postaci światła o reformie zdrowia. On pragnie, abyśmy byli posłuszni Jego wymaganiom i wielbili Go naszym ciałem, duszą i duchem, które od Niego pochodzą. I w końcu stanęli bez skazy przed Jego tronem.
Ci, którzy święcą sabat i oczekują rychłego przyjścia swego Zbawiciela, nie powinni być ostatnimi w okazywaniu zainteresowania tym wielkim dziełem reformy.
Nasza wiara nie może jednak poprzestać jedynie na wierze w poselstwo trzeciego anioła. Musimy zdobyć olej łaski Chrystusa, Ducha Świętego, który napełni nasze lampy i pozwoli zaświecić światłu życia, tak aby to nasze życie ukazywało drogę tym, którzy są w ciemności.
Bracia i siostry, pozwólcie, że powiem wam, iż gdybyście przyjęli reformę zdrowia i żyli zgodnie z Bożą wolą, nie musielibyście odpoczywać. Pracowalibyście odpoczywając i nie potrzebowalibyście urlopu. Znam to z doświadczenia. Wiecie dobrze, tak samo jak ja, że przez ostatnie trzy lata pracowałem przez cały czas i nie miałem urlopu. Nie potrzebowałem go i nie potrzebuję. Uczestniczyłem w licznych konferencjach i zjazdach namiotowych, udając się z jednego spotkania na drugie bez odpoczynku i przez cały ten czas nabierałem tężyzny i siły. Z generalnej konferencji, gdzie pracowałem od wczesnego rana do północy, wyjadę tak odświeżony, jak przyjechałem i taki pozostanę. Musicie się nauczyć pracować nad waszymi jadłospisami, a nie nad regeneracją sił witalnych. Człowiek nie jest w stanie przyspieszyć regeneracji sił witalnych, ale może uczynić wiele w kwestii odżywiania, dokonując trwałych zmian na lepsze. Przyjmijcie reformę zdrowia w całej pełni, a będziecie działać tak, jak on powiedział, ze względu na Jeruzalem nie spocznę. Mówię śmiało na temat reformy zdrowia, bo jestem żywym przykładem jej działania.
Czy rozumiemy zatem, że każdy, kto jest chwiejny, swoją postawą mówi pokój i bezpieczeństwo? Być może nie mówi tego głośno, ale mówi. Potrzebujemy dzisiaj Kalebów, którzy wołać będą: teraz jest czas działania. A co z krytyką? Jak mawiał Arystoteles, jeśli chcesz uniknąć krytyki, nic nie mów, nic nie rób, bądź nikim. Więc jeśli już postanowiłeś dać się przybić do krzyża, to chociaż upewnij się, z czego jest on zrobiony.
Mam nadzieję, że rozbudziłem was apetyt na studiowanie poselstwa trzeciego anioła. Przedstawiłem fundament, na którym z pewnością każdy może pogłębiać swoje osobiste relacje z Bogiem. Odpowiedzi na pojawiające się pytania musicie poszukiwać teraz sami. Wiecie już, czego szukać. Prawdziwego poselstwa, prawdziwego Chrystusa, duchowego życia, zdrowia ducha, duszy i ciała. Dziękuję za uwagę i życzę Bożego prowadzenia.